Kościół jak drzewo życia. Przenika naszą codzienność i pokazuje nam Ciebie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o wysłuchanie informacji duszpasterskich. Tydzień temu szczęśliwie zakończyły się wakacje z Bogiem. Dziękujemy miastu Piekary za dofinansowanie tego wydarzenia. Dzisiaj w naszej parafii witamy ojca Arkadiusza Sędzielowskiego, który głosi słowo, a po mszy świętej z tyłu kościoła rozprowadza kalendarze misyjne na przyszły rok. O piętnastej trzydzieści zapraszam na nieszpory, od godziny dwudziestej okazja do spowiedzi. Kolekta dzisiejszej niedzieli przeznaczona jest na bieżące funkcjonowanie parafii. Bóg zapłać za składane ofiary. We wtorek przypada święto świętego Benedykta, opata, patrona Europy. Jest to także dzień, w którym świętuje swoje urodziny i proszę Was o dar modlitwy. W czwartek o godzinie dziewiętnastej w domu parafialnym odbędzie się spotkanie organizacyjne dotyczące pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. Przypominamy, że do dzisiaj trwają zapisy, szczegóły są na plakatach oraz na stronie parafii. Także w czwartek Wspólnota w Drodze zaprasza na spotkanie modlitewne w kościele na godzinę dziewiętnastą. W piątek rozpoczyna się parafialny rejs żeglarski Żagle z tatą. Bierze w nim udział trzydzieści dziewięć osób, w tym dwóch księży. Wydarzenie będzie można śledzić w naszych mediach. Przyszłą niedzielę o szesnastej chrzty i roczki, nauka przed chrztem, w sobotę piętnastego lipca o dziewiętnastej w kościele. Za tydzień kolekta będzie specjalna, przeznaczona na remont schodów. Już dzisiaj zapraszamy na pielgrzymkę do Grecji śladami świętego Pawła w dniach od trzydziestego pierwszego maja do siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kontakt i szczegóły na plakatach oraz folderach z tyłu kościoła, a zapisy wraz z zaliczką tysiąca złotych w kancelarii parafialnej.
Zmarła Weronika Kulpok, przeżyła lat siedemdziesiąt pięć, mieszkała przy ulicy Jana Pawła. Jej pogrzeb odbędzie się w Bazylice we wtorek o godzinie ósmej trzydzieści. Zmarł Brunon Hanke, zmarł wczoraj, pogrzeb nie jest jeszcze ustalony. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.